Teraz mamy nieco trudniejszy przykład. Yy, mamy siłę, yy, tak jak poprzednio przyłożoną F od czoła, tak, przy średnicy D, ale teraz nasz słup ma zmienną średnicę. Mało tego, siła trzy F pojawia się jeszcze gdzieś na tej drugiej części, na tej części o powiększonej średnicy. Zachęcam gorąco do tego, by na początku zadania od razu pociągnąć sobie w prawo linie, na których będziemy odnosić sobie wykresy sił normalnych i naprężeń normalnych. One nam później ułatwią identyfikację najbardziej wytężonej części w naszym zadaniu. Przy prostych słupach to jest łatwo, bardzo szybko, łatwo zauważyć, która część słupa jest najbardziej wytężona. Na przykład, a im bardziej skomplikowany ten słup, tym trudniej jest to zidentyfikować i mimo wszystko te wykresy przydają się w naszym zadaniu. Na pierwszej tej osi będą siły normalne, a tu będą naprężenia odpowiadające tym siłom, czyli naprężenia normalne. Tak jak w poprzednim przypadku, za każdym razem, kiedy się zmienia przekrój poprzeczny albo obciążenie, pojawia się nowy przedział. Zatem tutaj idąc od czoła mamy współrzędną Y jeden, potem zmienia się przekrój poprzeczny, ale nie zmienia się obciążenie. Przyjmiemy współrzędną kolejną Y dwa, tak? No i na końcu w tym trzecim kawałku, proszę zwrócić uwagę, nie zmienia się przekrój poprzeczny, ale pojawia się nowe obciążenie trzy F, zatem gdzieś tutaj będziemy rozpatrywać przekrój i tutaj w tym przekroju wyznaczymy siły wewnętrzne. Tak? Te siły F i trzy F, proszę pamiętać, że przyłożone są w tych miejscach, gdzie są tutaj pokazane te kropki. To są miejsca przyłożenia tych sił normalnych. No dobrze, tok postępowania taki jak poprzednio. Podzieliliśmy na przedziały, no to w tych przedziałach wyznaczymy siły wewnętrzne, a potem policzymy wydłużenie naszego słupa. Mamy zatem Y jeden, które zmienia się od zera do L, to jest ta pierwsza część. Potem druga część zmienia się od L do trzy L. Y dwa zmienia się od L do trzy L. No i trzecia część Y trzy zmienia się od trzech L do całej długości słupa cztery L. To jest ta trzecia część. Przecinamy słup współrzędną Y jeden. Wszystko co powyżej odrzucamy. Tak jak poprzednio będziemy rozważać dolną część tego naszego słupa. Dobrze, no to dla tej dolnej części to jest ten pierwszy kawałek, którego długość wynosi Y jeden, tak? Określony został tą współrzędną. Słup został tą współrzędną przecięty, Y jeden.
Ten, ta część słupa obciążona jest siłą F, to jest siła czynna narysowana na niebiesko, a my musimy wyznaczyć siłę wewnętrzną, siłę normalną i znowu założymy w niej rozciąganie. Naszkicowaliśmy ten pierwszy przedział, zatem możemy sobie zapisać równania statyki. Sumy rzutów wszystkich sił na oś Y, tak jak poprzednio. Minus F plus N jeden musi być równe zero, stąd N jeden równe jest F, tak? A jak mamy siłę w pierwszym przedziale, no to i naprężenie w pierwszej części będzie dość proste. N jeden przez A jeden. Po podstawieniu mamy F przez pi d kwadrat podzielone przez cztery. No i jak przerzucimy z mianownika mianownika do licznika wielkość, to dostajemy cztery F przez pi d kwadrat. Mamy zatem wyznaczoną siłę i naprężenie w pierwszym przedziale. Teraz powtórzymy ob-, obliczenia dla przedziału drugiego. Widzimy teraz całą tę dolną część, tak? Górną odrzucamy, dolną część określoną współrzędną Y dwa. No to szkicujemy tę część. Mamy część tego słupa o mniejszej średnicy i kawałek słupa o większej średnicy. Ta część słupa obciążona jest tylko siłą F, to jest ta nasza siła czynna. W tym drugim przedziale, proszę pamiętać, nie pojawia się żadna nowa siła. No to wrysujemy nową siłę normalną, N dwa. Dobrze. Długość pierwszej części wynosi Y, przepraszam, L, tak? A tutaj o ta odcięta część, o tutaj do tego miejsca, to jest nasze Y dwa. No i znów notujemy sobie siły wewnętrzne. Siły wewnętrzne z sumie rzut, oj, przepraszam, nie ten kolor, z sumy rzutu wszystkich sił na kierunek Y mamy minus N plus, przepraszam, yy, ojej, nie siła normalna, to siła F powinna być oczywiście. Proszę poprawić. To jest ta nasza siła czynna F. Yy, mamy, no to przekreślimy i poprawnie zanotujemy, tak? Żebyśmy mieli porządek w zadaniu. Mamy minus F plus N dwa równe jest zero, tak? Stąd N dwa też jest równe F. Siła się nie zmieniła. Zobaczymy, jak się zmieni zatem naprężenie. Sigma N dwa będzie równe N dwa przez A dwa. Po podstawieniu siły mamy F, no ale pole zmieni nam się, bo zmieniła nam się średnica. Wzór ogólny pozostaje ten sam, pi średnica do kwadratu przez cztery. No to wstawiamy pi, średnica teraz wynosi trzy drugie d do kwadratu podzielone przez cztery. Tak jak poprzednio, mianownik mianownika przeniesiemy do licznika. Mamy zatem cztery F A w mianowniku nam pozostaje pi. trzy razy trzy to jest dziewięć, d kwadrat, tak? No i tu zostaje nam jeszcze w mianowniku ta dwójeczka podniesiona do kwadratu, to jest też cztery. I tę czwórkę z mianownika mianownika, jak przeniesiemy do licznika, to cztery razy cztery jest szesnaście. Mamy szesnaście f przez dziewięć pi d kwadrat. To jeśli ktoś chce precyzyjnie to naprężenie określić, tak, to sigma N dwa będzie równe. Mamy jeden i siedem dziewiątych, tak, F przez pi d kwadrat. No i tutaj zrobimy sobie ten trzeci przedział na dole już, tak? Przepiszemy ten trzeci przedział i dla tego trzeciego przedziału wyznaczymy siłę wewnętrzną i naprężenie wewnętrzne. O, tutaj przestawię nieco kamerę. Y trzy zmienia się od trzech L do czterech L. Tę drugą część musimy naszkicować, pamiętając o tym, że pojawiła się nowa siła w układzie. Oj, znowu nie ten kolor. No dobrze, teraz ta część słupa obciążona jest jak poprzednio siłą F przyłożoną w dół, ale tutaj pojawia nam się nasza siła, o ta siła trzy F, tak? No i tak jak poprzednio wyznaczymy siły wewnętrzne w trzecim przedziale, czyli tutaj u góry musimy doszkicować tę siłę N trzy. No i kolejno współrzędne, jeśli chcemy te długości oznaczyć współrzędne, to tutaj ten pierwsza część tego naszego słupa ma długość L, potem tutaj ten odcinek, tak jak zgodnie z rysunkiem mieliśmy dwa L, a tutaj o ta współrzędna liczona od czoła, to jest to nasze Y trzy, które zmienia się od trzech L, czyli od tego miejsca do całej długości tego naszego słupa. Zanotujemy sobie równanie statyki. Z sumy rzutów wszystkich sił na oś Y mamy kolejno minus F z minusem, teraz do góry mamy trzy F, czyli plus trzy F i plus N trzy. Więcej żadnych sił, więc to musi być równe zero. <clears throat> Minus F plus trzy F to jest dwa F, a jak przeniesiemy na drugą stronę, to okazuje się, że N dwa wynosi minus dwa F i ta trzecia część naszego słupa jest ściskana. To teraz sobie policzymy naprężenie odpowiadające tej sile. Sigma N trzy, przepraszam, będzie równe N trzy przez A trzy, a jak podstawimy nasze, tutaj jest N dwa, N trzy, o, tutaj dla porządku musi być.
To wstawiamy nasze N trzy, tutaj to wyznaczone minus dwa F, a pole jest dokładnie takie samo jak w przedziale poprzednim, czyli to pi trzy drugie d do kwadratu przez cztery. Tak? Tak jak poprzednio, mianownik tego mianownika musi iść do licznika. cztery razy dwa jest osiem, minus osiem f przez pi. Teraz mamy trzy razy trzy to jest dziewięć, d do kwadratu. No i dwa razy dwa jest cztery, to tu musimy tą czwórkę postawić, a czwórka jako mian-, jako mianownik mianownika też idzie do licznika. cztery razy osiem jest trzydzieści dwa. Mamy zatem minus trzydzieści dwa f przez pi dziewięć d kwadrat. To jeśli poprzednio mieliśmy szesnaście dziewiątych, tak? To teraz mamy dwa razy więcej, czyli trzydzieści dwie dziewiąte, tak? trzy razy dziewięć jest dwadzieścia siedem. Mamy zatem trzy i pięć dziewiątych, jeśli ktoś chce sobie tak zapisać. Minus trzy i pięć dziewiątych f przez pi d kwadrat. No dobrze, mamy. Yy, mamy zrobione. Teraz policzymy sobie, yy, naniesiemy te wy-, te o-, yy, obliczone wielkości na wykres. Yy, no i będziemy mogli powiedzieć, co się w tym naszym zadaniu dzieje. Dobrze, jeśli chodzi o siły, to siła w pierwszym przedziale wynosi F, w drugim wydziale, przedziale wynosi F, a w trzecim wynosi minus dwa F. Więc jeśli mamy narysować wykresy sił wewnętrznych, to w pierwszym i w drugim przedziale jest dodatnia i wynosi F. To tu jakbyśmy sobie oznaczyli. Siła jest stała przez pierwszy i przez drugi przedział, zmienia się tylko w trzecim, jest dwa razy większa i ma przeciwny znak. Czyli największa siła idzie przez trzecią część tego naszego słupa. Natomiast z naprężeniami jak wygląda sprawa? A z naprężeniami jest tak. Mamy tutaj cztery F przez pi d kwadrat. Tu mamy, proszę spojrzeć, niecałe dwa, jeden i siedem dziewiątych F przez pi d kwadrat, a tu w trzecim mamy trzy i pięć dziewiątych, czyli niecałe cztery. Te naprężenia w trzeciej części są nieco mniejsze niż w pierwszej. Już na podstawie tego możemy powiedzieć, że najbardziej wytężoną częścią naszego słupa jest ta pierwsza część. No i tu jeśli narysujemy, to będzie cztery powiedzmy, tak umówmy się co do skali, cztery jednostki, cztery F przez pi d kwadrat. W tej drugiej części jest nieco mniej niż połowa, czyli powiedzmy tyle, tak, dla świętego tutaj spokoju, żeby to ładnie wyglądało i miało trochę sensu fizycznego.
No dobrze. A w trzeciej części jest dwa razy tyle, co w pierwszej, czyli sumarycznie jest mniej niż, yy, przepraszam, w trzeciej części jest dwa razy więcej niż w drugiej, czyli sumarycznie mniej niż w pierwszej, tak? No to musimy to tak mniej więcej naszkicować, no i ma znak przeciwny. O. Czyli jeśli któraś część miałaby być najbardziej wytężona, no to ta właśnie pierwsza część. Tu jest, to jest maks, tak? Maks naprężeń. Jak teraz policzyć wydłużenie tego naszego słupa pod wpływem działających sił? Dokładnie tak samo jak w przykładzie poprzecznym wykorzystamy zasadę superpozycji i powiemy, że całkowite wydłużenie słupa jest sumą wydłużeń poszczególnych jego części, czyli delta L jeden plus delta L dwa plus delta L trzy. No to wstawiamy po kolei, może rozpiszemy i dopiero wstawimy, tak? Będziemy pamiętać, że słup już jest jednorodny, zatem nie będziemy indeksować modułu Younga. Mamy zatem N jeden razy L jeden przez E A jeden dodać N dwa razy L dwa przez E A dwa. No i dorzucimy to, co jest w trzeciej części, czyli N trzy razy L trzy przez E A trzy. Dobra, tak jak poprzednio pokazywałem, tutaj mamy sigma N jeden, tutaj mamy sigma N dwa, a tutaj mamy sigma N trzy. No to wstawiamy te wyznaczone wielkości wcześniej. N jeden przez A jeden, przypomnę, było cztery F przez pi d kwadrat. cztery F przez pi d kwadrat. Moduł Younga przepisujemy, on jest stały, a długość, długość drugiej części, pierwszej części, przepraszam, L jeden zmieniało się od zera do L. Jeśli od zera do L, to współrzędna końca minus współrzędna początku, L minus zero jest L, to tu wstawiamy to nasze L. Teraz dokładamy to, co się dzieje w drugiej części. W drugiej części mieliśmy naprężenie sigma N dwa, mieliśmy szesnaście dziewiątych F przez pi d kwadrat. No to wstawimy to szesnaście F przez dziewięć pi d kwadrat. Moduł Younga dopiszemy E, ale długość drugiej części, przypomnę, to było od L do trzy L. trzy L odjąć L, czyli współrzędna końca drugiego przedziału minus współrzędna początku. trzy L odjąć L jest razy dwa L, tak? Mamy rozpisaną drugą część. Dodać. No i teraz przypomnę Państwu, że w trzeciej części N trzy przez A trzy było minus trzydzieści dwie dziewiąte, tak? Minus trzydzieści dwie dziewiąte F przez pi d kwadrat. To tu w nawiasie wstawimy minus trzydzieści dwa F przez dziewięć pi d kwadrat. Musimy dopisać moduł Younga, czyli E, a długość trzeciej części, przypomnę, była od trzech do czterech L. Współrzędna końca minus współrzędna początku, cztery L minus trzy L jest L. To tu jak wstawimy, o, zamkniemy nawias, no i zobaczymy, co otrzymamy z tych naszych obliczeń. Równe jest cztery F razy L przez E pi d kwadrat, bo ładnie brzmi, dodać dwa razy szesnaście to jest trzydzieści dwa F L przez dziewięć E pi d kwadrat, bo ładnie brzmi, plus i minus dają minus, trzydzieści dwa F L przez dziewięć E pi d kwadrat. No i co się dzieje w tym naszym zadaniu? No widzimy, że druga składowa wydłużenia i trzecia są takie same, tylko mają przeciwne znaki. Zatem te dwie wielkości znoszą się, to całkowite wydłużenie słupa równe jest wydłużeniu pierwszej części cztery F razy L przez E pi d kwadrat. O, bardzo ładnie wyszło. Dziękuję bardzo.